Kazama pięć, <laughs> wokal, ziom. Wpada Kazama aka, cichy ninja w akcji. Gra z nim na bicach, wie, że sojusz twój wygrany. Metin dwa Quake, ziomuś też Minecraft, jak Kazama coś nagra, ja zawsze się jaram.
Czyli tak, ty jesteś sędzią, my jesteśmy zawodnikami, my przedstawiamy efekty dźwiękowe. Ty mówisz, kto zrobił lepiej. Ten, kto zrobił gorzej, ma jeszcze jedną szansę na uratowanie się, czyli robi ten bottle flip challenge.
I tak ci się nie uda.
No prawie się udało. Jeżeli mu się nie uda, to robi zadanie. A jakie to będzie zadanie, panie sędzio?
Zadaniem będzie...
Bardzo wymagające.
Za... Aha. E.
Ziemię sobie mówiłem, nie?
Musi przebiec tutaj kółeczko za kamerą i tutaj z powrotem, ale na sprincie. Pierwszym zadaniem jest odpalanie i machanie mieczem świetlnym.
Odpala.
Dobra, no.
Ten jakiś śmiech. Nie śmiej się, ja nie rozumiem.
<laughs> No ale to...
Jeszcze raz. Mam jeszcze jedną próbę, jakby to można powiedzieć. Ten jak ta muślina poleciała. Dobra, cicho, nie?
Daj to butelkę mogę, bo ja będę ten...
Nie, bo to jest mój miecz świetny.
A, okej. Okej.
Nie chcę mu się odpalić.
Okej, nie no, tutaj myślę, że zwycięzca musi być tylko jeden, to było absolutnie lepsze.
Co? Co? Jak ty się na mnie patrzy?
I tak nic nie wytrwaruję.
Oj, oj, oj.
Biegaj, młody.
Przesuwam. Widać go, nie wiem, chuj wie.
Ale szybciej!
Uwaga, to jest chamska reklama. Macie trzy sekundy, żeby zasubskrybować mój kanał i zalajkować fanpage'a na Facebooku. Prawda, Piotrek?
Prawda.
No.
Do biegu. Wielkie gratulacje. Jak y, się czujesz?
Ma bardzo dobrze, mam siłę na kolejne <laughs> robienie efektów dźwiękowych.
Dobra, no to w takim razie teraz pierwszy Kuba. No jako masz przerwę to... Dobra, tu jest patyk, tak?
Róż.
No, różdżka. Jak się nazywa? No tam zawsze nazwy były, nie?
Nie, to jest drewno.
No, no tak, one też były z drewna.
To nie ma. Ale ona nie ma żadnego rdzenia.
No dobra, okej. No to dobra.
Ona jest z drewna.
Berdzenna różdżka.
To rzucaj. A jakie jest zaklęcie? No bo to wszystko zależy, nie? No bo na przykład na Wingardium Leviosa to później trzeba przytrzymywać i ona...
Tak. Ale wiesz, że oni mogą też, oni y, rzucali zaklęcia później już niewerbalne, jak się nauczyli chyba na czwartym roku.
No tak, ale owszem, ale na przykład, wiesz, jak mieli Wingardium Leviosa, to później trzymali, wiesz, i...
Dobra, ja w tym przegram, bo ja nie wiem jak on.
No, zależy.
No dobra, no. Okej. Czekamy. Już.
Mogę?
Już, tak.
Macie jakieś przeciąganie liny. <laughs>
Walczyłem.
Wypuścił zaklęcie i przegrał.
Walczyłem z Voldemortem.
A, dobra.
Dobra.
No. Śmierdzi remisem.
No, już.
<laughs> No właśnie.
Chyba znowu porażka.
Nie. Nie no, moim zdaniem tutaj akurat lepszy okazał się Adrian.
Ty!
Ale sprint. Leci jak Forrest Gump. Nie? Zobaczcie, <laughs> leci jak jakiś sztywny. Następne zadanie, jazda na motocyklu. Ej, nie posraj się.
I to wygląda jakbyś srała, ale...
<laughs> No właśnie.
Nie wiedziałem, że kółko można robić.
No właśnie. Drifta tak zrobił. Yy, dobre to było, dobre, dobre. Bardzo fajne.
Bardziej jakby srała.
O!
Albo jakby go ojciec lał.
Dziękuję. Rozgrzałem się do czerwoności.
Nie no. Przegrałeś.
Ja?
I to jakimś skuterem.
No i to,
Po raz kolejny.
Chyba skuterem jechałeś.
to jest dziesięć zero.
A butelka.
Ej, ale butelka! Ej!
Kurde, nikt nie trafi chyba jeszcze.
Wyjdzie mu na zdrowie. Ale nie chcę takiego flipa. To wymyślę swoją kulturę.
Proszę bardzo.
To był...
Nie, ja nie mogę się nadal powstrzymać po, po jego...
To była Kawasaki.
Po jego występie. To, co zrobiłeś, to masakra.
Jak my po tym odcinku chyba będziemy aktorami dubbingowymi.
Musicie teraz imitować pociąg. Jadący pociąg. Kuba pierwszy.
A który? Jaki? <laughs> Metro?
Intercity.
Intercity?
Tak.
Ten doliną.
Pendolino. Głośniej. Aha, rozpędza się.
Zaraz wyleci z toru.
A harpał się. Tak, śmie śmierci urządnika.
Zatarł się.
Ja mojego książę czytałem o, kilkanaście lat temu. Nie no, jakby w podstawówce.
Tu, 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 tu.
A ja miałem gimnazjum.
Nie, ja w piątej klasie. No.
Rapujesz?
To ja tylko...
Two hours later.
No i kto wygrał?
No nie wiem, ciężko stwierdzić, bo ten challenge był dość taki... Ha!
Jeszcze jedna sprawa. Trzeba żebrać łapki.
Jeszcze jedna. Subujcie, lajkujcie tutaj kanał Kazamy, y, będzie geocaching.
Subujcie, lajkujcie i...
Nie wiem.
I...
I co tydzień będą filmy, będą tak, y, nawet nie, codziennie będą vlogi, y, daily vlogi od dzisiaj, tak.
Streamy.
Y, tak, będą y, transmisje na żywo i na Facebooku, i na Twitchu, Minecraft, C S.
Normalnie jak ma Mariusz Błaszczak.
Cześć.